Pogozeum, Muzeum Pogoriowych Pamiątek. Cześć! O jednych eksponatach, jak podniośle nazywam przedmioty wchodzące w skład mojej kolekcji, mogę mówić godzinami, a o innych nie mam zupełnie nic do powiedzenia, bo brakuje mi informacji. No cóż, bywa i tak. Ale o jednej ostemplowanej kopercie zaraz wam opowiem ciekawą historię dzięki uprzejmości kapitana Wojciecha Jacobsona. Nazywam się Damian Fudała i zapraszam was do kolejnego już odcinka Pogozeum. Koperta, będąca głównym bohaterem dzisiejszego odcinka, związana jest z czterema szczecińskimi filatelistami. Ich liderem był Antoni Ratajczak, kapitan i inżynier w służbie portu. To dla nich Wojciech Jacobson opieczętowywał stemplami jachtowymi i wysyłał z kolejnych portów wcześniej przygotowane koperty. I robił to podczas każdej swojej wyprawy, między innymi na Pogorii. Wspomniani już czterej szczecińscy filateliści przygotowywali przed rejsami kapitana Jacobsona sterty kopert. W każdej tkwiła kartka papieru, bo zgodnie z konwencją pocztową pustych kopert się nie przesyła. Nadawcy adresowali je do siebie i naklejali znaczki Poczty Polskiej. Też zgodnie z konwencją, czyli tyle znaczków polskich, ile potrzeba z Polski do danego kraju. Wręczając koperty kapitanowi Jacobsonowi, filateliści prosili, by je stemplował na jachcie, ale nie ma rzeczy tak prostej, by nie dało się jej skomplikować. W każdym porcie stemple powinny być innego koloru. Kapitan Jacobson cierpliwie więc stemplował i zmieniał kolory, a później w każdym porcie niósł koperty na pocztę, pilnował, by urzędnik starannie odbił datownik i przesyłki ruszały w podróż powrotną do adresatów. Tak było zazwyczaj. Z naszą kopertą historia jest nieco inna. Została zaadresowana osobiście przez kapitana Jacobsona, a w lewym dolnym rogu widnieje jego podpis. Stemple jachtowe są oczywiście z Pogorii. Niestety na tej kopercie nie ma datownika, więc nie wiadomo jak i skąd koperta powróciła do adresata. Czemu kapitan Jacobson sam zaadresował kopertę? Czy brak datownika był rezultatem nieuwagi lub niedbalstwa urzędnika? Czy kapitan nie miał do niego zaufania i kopertę przywiózł adresatowi sam? Nie wiadomo. Kapitan Jacobson też tego nie pamięta, bo, jak napisał, takich kopert wysyłał ze swoich rejsów tysiące.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że opowieść kapitana Wojciecha Jacobsona zaciekawiła Was równie mocno jak i mnie. dwudziestego trzeciego czerwca w niedzielę będę w Gdyni. Zatem nie pojawi się na kanale regularny dwunasty odcinek Pogozeum. Za to będę Was zasypywał relacjami i zdjęciami z wystawy Pogozeum. Także co? Do zobaczenia za tydzień w Gdyni przy burcie Pogorii i za dwa tygodnie na kanale Pogozeum.